Witam serdecznie, to jest kanał Alter Historia. W poprzednim odcinku mówiłem Wam o wpływie Donalda Chabadu Lubawicz na rządy Donalda Trumpa. Te wpływy są dosyć tajemnicze, co będzie widać właśnie w tym, co Wam pokażę dzisiaj. To znaczy, będziemy tu odnosić się do czegoś, co wyglądało jak rytuał, w którym Chabad Lubawicz, przed jego przedstawiciele odgrywali bardzo istotną rolę, zdawali się tym dowodzić, jak zobaczymy. Tam właśnie przedstawiciel Chabadu miał w tym aspekcie rytualnym tego wydarzenia taką najdłuższą, najdłuższą przemowę, w której zawarł taką tą swoją myśl, kojarzącą się bardzo z myślą taką masońską, kabalistyczną, jak sobie to zobaczymy. W tym wszystkim brał udział Karol Nawrocki, który był akurat w Stanach Zjednoczonych. To się odbywało w ramach Dnia Modlitwy, Modlitwy i właśnie tam Karol Nawrocki został także zaproszony w związku ze swoją wizytą w Stanach Zjednoczonych. Dzień później Donald Trump bezpośrednio poparł Karola Nawrockiego, co w mojej interpretacji, którą przedstawiłem w poprzednim odcinku, oznacza poparcie Karola, Donalda Trumpa dla układu politycznego w Polsce, co było dla mnie oczywiste właśnie w dużym stopniu ze względu na te mm, wpływy Chabadu Lubawicz na tą postać, czyli oczywiście Donalda, Donalda Trumpa. Chabad Lubawicz ma też wpływy oczywiście duże w Polsce, których natury do końca nie rozumiemy, to znaczy by trzeba znaleźć dużo faktów, żeby to wyjaśnić, a jeszcze moim zdaniem nie została tutaj wykonana odpowiednia praca. Ale póki, te, póki co przyjrzymy się właśnie dziwnym rzeczom, które się dzieją w Stanach Zjednoczonych. Po pierwsze, zwrócę uwagę na pewne podobieństwa akcji politycznych z tym, co się dzieje w Polsce. Trump powiedział do Nawrockiego "You will win". Co ciekawe, bardzo podobne hasło usłyszał z kolei Lech Wałęsa, już bezpośrednio od człowieka związanego z Chabadem Lubawicz. Tu jest ewentualnie pośrednio, dlatego że Donald Trump, tak jak mówiłem, właśnie bardzo współpracuje z tymi chabadnikami, co jeszcze będzie widać później w opisie tych kwestii, kwestii rytualnych. Lech Wałęsa miał spotkać się z przedstawicielem środowisk żydowskich, w tym Chabadu, i usłyszeć także słowa "You will win" lub analogiczne zapewnienie, zanim został prezydentem. Była to rozmowa prywatna lub półoficjalna, a słowa te zostały potem wspomniane w różnych publikacjach i wspomnieniach. To jest dostępne, informacje o tym są dostępne na stronie Chabadu. Możecie sobie zerknąć, jeśli chcecie, też mówię o tym w różnych swoich programach. Jest tu podobieństwo faktycznie tej sytuacji. To przypomina jakieś symboliczne potwierdzenie misji. Tego typu sformułowania You will win, jesteś wybrany, mogą działać jak inicjacja, nie tylko moralne wsparcie, ale forma duchowego lub rytualnego wprowadzenia do grona tych, którzy mają wygrać. O tym warto wspomnieć właśnie dlatego, że pojawia się tu ten aspekt rytualny, w związku z tym Co zobaczymy zaraz w takim właśnie de facto obrzędzie, w którym Nawrocki też brał przynajmniej jako obserwator udział, ale także w tym, że do samym Wałęsą rozmawiał de facto człowiek, który był bardzo mocno zaangażowany w te kwestie ważne dla duchowości żydowskiej, kabalistycznej de facto, związanej z Chabadem. W środowiskach takich jak Chabad, które są bardzo zaangażowane duchowo i geopolitycznie, takie słowa mają mieć wagę, mogą mieć wagę proroczą. Zarówno w przypadku Wałęsy, jak i potencjalnie Nawrockiego można mówić o delikatnym błogosławieństwie ze strony osób lub środowisk mających wpływ międzynarodowy. Chabad, jako ruch chasydzki o ogromnych zasobach i kontaktach, bywa postrzegany przez niektóre środowiska jako ukryty agent wpływu. Ja także o tym mówię w różnych swoich materiałach. De facto to, co zaraz zobaczymy, jasno pokazuje, że jest tu jakiś wpływ, no dosyć tajemniczy jednak. Jeśli Wałęsa dostał podobne słowa wsparcia od Chabadu, a w roku dwa tysiące dwudziestym piątym Nawrocki od Trumpa, w towa-, w towa-, który był oczywiście w towarzystwie rabina Szemtowa niedługo przed tym, to można zauważyć schemat legitym-, legitymizacji lidera przed, przez zewnętrzne autorytety. Może to być czysto symboliczne, ale może też być częścią dłuższej gry geopolitycznej lub ideologicznej, gdzie pewne osoby są wybierane i wypychane do roli liderów, y, narodowych, ale także warto zwrócić uwagę na ten aspekt duchowy, który jeszcze będzie tu widoczny. Na tym zdjęciu opublikowanym w mediach właśnie widzimy Karola Nawrockiego siedzącego w drugim rzędzie, gdy w pierwszym jest właśnie rabin związany z Chabad Lubawicz, który nazywa się Lewi Szemtow. To wpływowa postać w środowisku żydowskim Waszyngtonu, pełniący funkcję wiceprezesa organizacji American Friends of Lubavitch oraz lidera The Shul of the Nation Capital. Od lat reprezentuje ruch Chabad Lubawicz w kontaktach z amerykańskimi władzami, uczestnicząc w wydarzeniach religijnych i politycznych, takich jak uroczystości w Białym Domu czy przesłuchania senackie dotyczące antysemityzmu w kampusach uniwersyteckich. Zwróciłbym uwagę na właśnie wydarzenia religijne i polityczne, bo wydaje się, że tutaj, w tym, o czym mówię, mamy do czynienia z syntezą tych kwestii religijnych i politycznych, z czego robi się bardzo niepokojąca rzecz. No i właśnie widzimy, że tutaj mamy naszego Karola Nawrockiego, usadzonego trochę dalej od źródła, powiedzmy, władzy tutaj, czyli Donalda Trumpa, niż pan Rebe. Chciałbym zwrócić uwagę, że nasz Rebe Lewi Szemtow był promowany przez organizację B'nai B'rith International. Jak niektórzy mówią, że stosowanie takiej narracji, że z masonerią na temat samego Chabadu jest teorią spiskową i chabadnicy się tego bardzo wypierają, to z B'nai B'rith jest trochę inaczej. Ta organizacja była uznana za organizację masońską przez same władze polskie w drugiej R P i zdelegalizowana. Później przywrócił ją do życia Lech Kaczyński. Rabin Szemtow pochodzi z rodziny głęboko zaangażowanej w ruch Chabad. Jego ojciec, rabin Abraham Szemtow, był bliskim współpracownikiem Lubawiczera Rebe, czyli rabina Menachema Mendla Schneersona, i pełnił funkcję przewodniczącego w jednej z organizacji chabadowej. Tu mnie zaciekawiła jedna rzecz, to znaczy Ten ojciec Lew, Lewi Szemtowa oczywiście pochodził z Rosji, jak na to wskazuje nazwisko, czyli jest to takie powiązanie przynajmniej rodzinne z tą rosyjską frakcją chabadników, którzy tam oczywiście też w Rosji mają bardzo duży wpływ, jak mówiłem w paru innych swoich odcinkach. Ale on wyjechał z Moskwy w roku trzydziestym siódmym, ten ojciec Lewiego. To znaczy, że z Rosji, mimo że wtedy były takie pogromy na przykład osób związanych z duchowieństwem i tak dalej na terenach zajętych przez bolszewików, to jednak ci chabadnicy jako tako mogli mieszkać, a gdy naprawdę robiło się już dla nich niebezpiecznie, to wtedy raczej mogli wyjechać. To zdarzyło się przynajmniej w przypadku kilku tych chabadników, w tym głównego poprzednika Schneersona. Myślę, że to interesująca informacja. Spośród liderów religijnych zgromadzonych na tym dniu modlitwy, jak to się nazywało, Rebe Lewi Szemtow miał zdecydowanie najdłuższą wypowiedź. Widzimy go, że on centralnie stoi najbliżej Trumpa jeszcze w tych zapowiedziach rozpoczynających samą jego wypowiedź, która jest też bardzo kuriozalna. Jak ludzie słuchają tej wypowiedzi, możecie sobie zobaczyć film na kanałach oficjalnych Białego Domu, to mają spuszczone głowy i kiwają tak tymi głowami, słuchając, słuchając tego, co ten Lewi Szemtow mówi i tak mówią yes, yes, tak, jakby potwierdzając właśnie to, co tam Rebe Szemtow powiedział. Bardzo dziwnie to wygląda, musicie sobie zobaczyć. Jest, jednoznacznie przypomina jakiś właśnie taki, taki, taki jakby rytuał, że tam ktoś musi potwierdzać to, co on mówi. No i on właśnie ma, pełni taką jakby rolę przewodnią w tym wszystkim. Wygląda to na budowanie jednej globalnej religii, bo jest mowa właśnie o wspólnym Bogu, ale dowodzi tym kabalistyczny Chabad Lubawicz. No to właśnie wynika z tego, że Rebe Szemtow jest najbliżej Donalda Trumpa i on też ma najdłuższą i pierwszą wypowiedź ustalającą, powiedzmy, reguły gry. No jest to bardzo dziwne i o co w tym chodzi? Rebe Szemtow mówi też na przykład, że antysemityzm należy zastąpić semityzmem, pada tam takie hasło, czyli zwiększenie wpływów żydowskich, które mają dać światu, światu pokój. Jest mowa, że Żydzi walczą z sinister powers, z jakimiś tajemniczymi, mrocznymi, mrocznymi siłami. Tak to jest właśnie tutaj ujęte. Powtarza się też kabalistyczne hasło o świetle i ciemności, no właściwie dla e, takiego właśnie spojrzenia na kwestie duchowe e, dla Chabadu. Potem zaczyna się właśnie ta kwestia jakby, jakby rytualna. To właśnie wygląda w taki sposób, jak na zdjęciu, że tam jedna z pani unosi te, te ręce w taki sposób. Co ciekawe, ona ma jakąś logikę w tym unoszeniu, unoszeniu tych dłoni, dlatego że na początku jedną z dłoni ma za sobą, a tylko jedną dłoń ma uniesioną. Tak jakby wszystko ma jakieś, jakieś znaczenie.
Centralne umiejscowienie Trumpa, zobaczmy, że to jest ważne. Trump siedzi samotnie przy biurku z pieczęcią prezydencką w pozycji niemal tronowej. Wszyscy inni wokół niego, w półkolu, z twarzami, z twarzami zwróconymi ku niemu. To przypomina układ liturgiczny, w którym centrum zajmuje obiekt kultu lub przewodnik duchowy. W szczególności kobieta w żółtej sukni podnosi obie ręce nad jego głową, jakby go błogosławiła lub przywoływała siły duchowe. Jak sobie, no to, to wszystko tak wygląda. Jak tam zerkniecie, tam też taka dziwna muzyka gra w, w tle, taki też tam jest dziwny, jakby transowy rytm słyszalny, także wszystko to wygląda właśnie dosyć niepokojąco. To bardzo rzadko spotykane w wydarzeniach religijnych z udziałem polityków. Zazwyczaj to politycy składają ręce, a duchowni odmawiają modlitwę. No tak dziwnie to wygląda. Brak wyraźnych odniesień do konkretnego Boga. Nie ma symboli chrześcijańskich, krzyż, Biblia na widoku. Modlitwy i błogosławieństwa są dosyć ogólne i skupiają się na osobie Trumpa, jego zdrowiu, sile i misji, a nie na Bogu jako celu modlitwy. Różne religie i wyznania. Chrześcijaństwo ewangelikalne, prawosławie i judaizm zlewają się tu w rodzaj ekumenicznego rytuału skupionego na jednostce świeckiej. świeckiej. Mówiliśmy, że wizja jednej religii pojawiła się w przemowie Rebe Szemtowa z Chabadu. Tak, właśnie pojawia się to i tak samo widzimy, że to jest wszystko jakby taki rytuał ekumeniczny. To też bardzo dziwne, że to niby mówi się, że to są ortodoksyjni Żydzi i im nie przeszkadza branie udziału w czymś takim. No w rzeczywistości z tą ortodoksją jest bardzo ciężko, bo tam w tle jest kabalistyka, która jest czymś innym niż de facto żydowska ortodoksja. Jest to jakieś pomieszanie pojęć, które omawiam w swoich programach w sumie bardzo często, gdy poruszam temat Chabadu Lubawicz. Przypomina to wszystko atmosferę rytualnego koronowania. Trump wygląda, jakby przyjmował hołd, nie tylko polityczny, ale niemal duchowy. To przywodzi na myśl starożytne rytuały, w których władca był uważany za pomazańca Bożego lub boskiego reprezentanta. To z pewnością to tak przypomina, ja z czymś takim się w ogóle wcześniej nie spotykałem. Musicie sobie sobie zobaczyć, żeby całość e, dziwaczności tej sytuacji wyczuć, bo właśnie jeszcze, tak jak mówię, jakaś dziwna muzyka w tle tutaj leci. Ponadto chciałbym zwrócić uwagę na użytą w, na tym obrazie symbolikę. W obrazie mamy tutaj kobietę w żółtej sukni, wyraźnie centralną postać przypominającą kapłankę. Kobietę w czerwotnej, szkarłatnej sukni stojącą tuż przy Trumpie. Mężczyzn z niebieskimi i czerwonymi krawatami, Trump i inni. Tam najbardziej ten niebieski się wyróżnia w, w linii prostej koło Trumpa, no i u samego Trumpa. Ta triada kolorów nie jest przypadkowa w tradycjach ezoterycznych, a szczególnie ma jakby związek z mm, symboliką hermetycznego zakonu Złotego Brzasku. To okultystyczna organizacja założona pod koniec dziewiętnastego wieku w Wielkiej Brytanii, silnie oparta na kabale, hermetyzmie, alchemii i symbolice planetarno-żywiołowej. Wszystkie te nurty też są widoczne właśnie w ezoteryzmie judaistycznym, właśnie między innymi w, w Chabadzie Lubawicz, który się na tej kabale, kabale opiera. Także w rzeczywistości pod fasadą ortodoksji żydowskiej może być ukryta po prostu symbolika ezoteryczna.
W ich rytuałach, to znaczy w rytuałach hermetycznego zakonu Złotego Brzasku, w strukturze kolorystycznej. Żółty symbolizuje powietrze, Merkury intelekt, noszony przez hierofanta lub mistrza wiedzy. Czerwony to ogień, Mars woda, symbolizuje moc transformacji i inicjację. Niebieski odpowiada wodzie, księżycowi i intuicji, czyli uległości i duchowej głębi. Są to trzy z czterech kolorów żywiołu stosowanych w rytuałach zakonu. Czwartym jest zielony, ziemia. Kolory te także używane w ich szatach rytualnych, jak i w geometrycznych symbolach. Rytu- potencjalne rytualne znaczenie tych, tych trzech postaci. Kobieta w żółtym to kapłanka powietrza, medium duchowe, kanał dla boskiego światła. No ona się właśnie tak zachowuje w sposób, który może sugerować, że jest czymś takim. No i to by się związało także z symboliką używanym przez ten zakon ezoteryczny. Kobieta w czerwonym to strażniczka ognia, energia, działanie, intuicja. Mężczyźni w niebieskich, czerwonych krawatach reprezentują zbalansowane siły. Głównie wodę, patrząc na Trumpa. Taki trójkąt koloru, kolorów, żółty, czerwony, niebieski, to też klasyczna forma ezoterycznego równoważenia sił kosmicznych, spotykana w ceremonialnym hermetyzmie. Zważywszy na dziwność tego rytuału, to możemy przypuścić, że coś takiego właśnie tutaj ma miejsce. Przykłady z, z rytuałów Złotego Brzasku, które tu pasują. Rytuał neofity. Inicjacja przez trzy kolory kolorystyczne, czerwony, czerwony, niebieski, żółty, czerwony, niebieski, żółty, czyli w rytuale neofity te trzy kolory się pojawiają. Może neofitą jest tu obecny na, na widowni Karol Nawrocki, dopiero wdrażany w arkana wielkich politycznych kwestii. Centralne umieszczenie król, figura król lub hierofanta jako przewodnika dusz, odpowiednie, odpowiednika Sol Invictus. Czyli odnoszenie się właśnie, odniesienie do, jakby do tych pogańskich rytuałów, w których taką, taką wartość duchową przyjmował właśnie wódz. Podnoszenie rąk nad głową przez kapłankę powietrza. Gest przywoływania światła lub boskiej mądrości. Takie coś też się właśnie w rytuałach o charakterze gnostyckim pojawia i to jest widoczne także w tym, tym rytuale. Jak dla mnie wszystko jest to bardzo dziwne i trzeba sobie zadać pytanie, jaki jest rzeczywisty, jakie rzeczywiste znaczenie ma to do tych wszystkich ludzi, którzy są tutaj zebrani. Tam Trump wcześniej mówił, że dla niego właśnie ten dzień modlitwy, jak to się nazywa, jest bardzo ważny, no ale w rzeczywistości przebieg tego dnia modlitwy sugeruje, że chyba coś innego jest tutaj odgrywane, a w tym bardzo dużą rolę odgrywa ten Chabad, tak jak właśnie mówiłem, ten Lewe, Rebe Lewi Szemtow związany z Chabadem miał tu główną przemowę. W sumie nie wiadomo dlaczego, bo on reprezentuje jakieś tradycje de facto ezoteryczne w samym, samym judaizmie i też tutaj, tak samo jak nie wiemy dlaczego ten Chabad może sobie u nas bez problemu obchodzić te te różne ceremonie, to nie wiemy, dlaczego tutaj ma takie duże oddziaływanie na, na to życie duchowe w Stanach Zjednoczonych i, no, i w jaki sposób kooperuje przy tym prezydencie, że może właśnie tego typu obrzędami de facto zarządzać. Dziękuję za oglądanie programu. Mam nadzieję, że program był interesujący. Zachęcam do powielania materiału, udostępniania dalej. Oczywiście, jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam jeszcze, by to zrobić.